Jeżeli jest ktoś fanem Eldena, Souls-like'ów, no to raczej wie, że wczoraj na Twittera wleciało coś takiego. Moja teoria już na starcie to jest druga faza bossa, lwa z trailera pierwszego. Wchodzisz sobie na trailer Elden Ring DLC, to jest ten lew taki w stylu chińskiego smoka, którym steruje chyba trójka jakichś tam stworów. Mamy brzydką stópkę, Miyazaki lubi to. No i generalnie ta stópka wyjątkowo, że tak powiem, siada tutaj. Kolejna sprawa, kolor skóry też jakoś tutaj pasuje, te wszystkie łachmany też jakoś siedzą, mam wrażenie, że oni będą się wysuwać z tego. Także tak, ale komentarze obok zdjęcia są również bardzo mocne, bo i to ja też wczoraj mówiłem, że grzywa, że trochę takie godwynowe to, że w sumie to on taki też wykręcony jest, kurde, poczekaj, że, gdzie to jest? Że możemy zobaczyć taką sytuację.
Stuff associated.
No, powiem tak, nic w Eldenie nie jest przypadkowe. Dziwne rzeczy się dzieją. Myślę, że ten lew, nie wiem, czy to jest Godwyn co do zasady, ale na pewno jest to jakiś trop i myślę, że tak jak widzieliśmy Deathbed Companiona choćby na portrecie w trailerze, wydaje mi się, że ta fabuła Godwynowa zostanie ruszona i dowiemy się trochę też o backstory trochę tej, nie tylko postaci Godwyna, ale kradzieży runu śmierci może i tego, jak doszło do tego, że się stało tak, jak się stało, że Godwyn umarł w duszy, został w ciele, Ranni umarła w ciele, została w duszy. Ciekawe to jest bardzo. Dużo ludzi mówi, nie no jak to, ale Godwyn nie ma nic wspólnego z omenami. No tak, poza tym, że kuźwa jego rodziną są omeni, no to wcale nie ma nic wspólnego, nie? <laughs> Daj spokój. Dobra, odpalmy film, wrzucę napisy. Dla tych, którzy nie ogarniają angielskiego do końca, to chociaż jakieś takie pseudo napisy.
Alright, what's going on, guys?
I zerknijmy, co ma Ziostorm do powiedzenia w tym temacie.
We are just barely over a month away from the release of Elden Ring DLC. Hard to believe, I know, it really is almost here. But what that means for us, as fans, is that the marketing cycle is now beginning.
Miesiąc! Miesiąc i 3 dni.
Up to this point, we've had trailers and interviews from Miyazaki revealing information about the DLC, promotional tweets by the official accounts sharing little bits of lore alongside new images, and a community contest where you can submit a new trailer to win a life-size statue of Messmer.
Mhm.
No, that's not a joke, it's literally 10 feet tall. But in the time we now have left leading up to the Elden Ring DLC release, the real marketing efforts are about to start.
Serio?
We have reason to believe another trailer is on the way, likely some more gameplay as well, and part of the reason for that is that some people are getting to play the DLC early, and that is confirmed. We're going to break
Oj tak, zostało potwierdzone, że niektórzy streamerzy dostaną dostęp. Emiru chyba wspominała o tym na tym, będą jechali gdzieś do Bandaja i dadzą im pograć trochę. Także no coś na pewno dostaniemy i ja na pewno to zobaczę. Mam w dupie spoilery, chcę wiedzieć, jestem ciekawy.
down what we know about that and what that means for
I to jeżeli to i tak będzie to, co oni chcą pokazać, to i tak będzie pikuś w porównaniu do całości, bo nie pokazaliby nam tego, gdyby to było coś więcej, co nie?
There's so many lore implications here. So if you enjoy all things Elden Ring, Souls, and Souls likes, and want to stay up to date on all the information, lore, and discussion, go ahead and hit that subscribe button, and now let's get into it.
Dobra, dobra.
Let's start off today by talking about this new boss that has just been revealed in an Elden Ring tweet.
I tutaj już widzę błąd.
The official account posted, "Fearsome foes of unfathomable power await you in the realm of shadow," with an image of what can only be described as a crazy looking enemy design. And there's so much going
Ja jestem przekonany, że to jest druga faza tego lwa. No nie chce mi się wierzyć, że jest inaczej. No i co to ma być innego? Nie ma bata.
on here. First of all, this enemy is extremely hunched over. We see two big chakrams in their hands, a crazy amount
Czakramy w ogóle świetne. Mam nadzieję, że ta broń zostanie wydropiona jako, wiesz, z wizerunku czy z czegokolwiek będziemy mieli to i będzie można sobie tym nadupcać, że to będzie jeden z typów broni, bo krystaliany też to mają, że można było tym na przykład rzucać po ziemi i będzie się kręciło. Fajne, fajne by to było, super. Ciekawy pomysł na broń po prostu w Eldenie. Taki bardziej finezyjny. Jakaś zręczność slash wiara na to na przykład, czy coś. No, jakieś krwawienie może też tu w sumie pasować, różnie może być.
of omen horns on their head, long white hair, which we'll get into, and this very ornate golden mask that appears to be broken on one side. And if you look closely at the top, it seems like they're crawling out of some sort of shadow. So there's a lot to break down here. First of all, this is the second time we've seen these sort of chakrams. So based on the fact that we are getting a new weapon type that are throwables, I think it's safe to say that these are going to be a new weapon type for the player that we can wield as well.
Myślę, że tak, że będą, no, dostępne dla nas.
Now, based on the appearance of the boss itself, at least I'm assuming this is a boss, we can see on the head there are a lot of omen horns, which is also something we've seen fairly commonly in the DLC trailer. Now, the presence of omen horns can mean a lot of things.
No jak dla mnie ten boss po prostu zbyt idealnie pasuje do tego.
It can be because of the curse and the spread of the omen horns from Marika's unwanted children, such as Mohg and Morgott, stemming from the powers of the Crucible
To pasuje wręcz idealnie, nie wiem, nawet ta broń czakramy mi jakoś tak mega siedzą z elektrycznością, powiem szczerze.
and the mixing of all these aspects of life. And the Crucible does seem to be the primary theme we're seeing consistently throughout all the DLC material, so if there was any doubt that that's going to be a major part of it, well, here's even more evidence. And another sign that points to that is the fact that this creature has white hair, which is also indicative of ancient things, such as those emerging from the Crucible, or very old cultures in Elden Ring. We see white hair on Mohg, Morgott, and the Omens, we see it on the dragons, we see it on the prehistoric
No tak. Generalnie cała ta kraina w Shadow of the Erdtree ma przede wszystkim związek z zaprzeszłościami takimi, które zostały wyparte przez złote drzewo i złoty porządek. Właśnie wynaturzeńcy, omeny, to jest ta taka stara kultura, rycerze, tygiel, tak? Generalnie to wszystko, co zostało wyparte do głębin i nie tylko, to, co zostało wygnane, zhańbione, zapuszczone w kanałach, żeby ludzie tego nie oglądali. I wydaje mi się, że w tej krainie jest tego przede wszystkim najwięcej. Wszędzie praktycznie jakieś omenowe rogi i tego typu rzeczy się pojawiają. Bardzo ciekawa, myślę, będzie ta kraina, dużo bardziej mistyczna dzięki temu i odbiegająca od tego typowego mytosu, który my mamy w Eldenie podstawowym.
Zamor Knights, and Godfrey himself, all of which have ties to one of those aspects. And the black shadow that we see this creature emerging from is also a product of omens. We see this in the Fell Twins fight, and we see Mohg the Omen emerge this way, so definitely more connections there. And about that gold mask on his face, I think that's very similar to what the ancient cultures used to do, such as the
Moim zdaniem typek trochę odleciał pod tym względem, że nie kojarzy tego z tym bossem. Chyba że ja po prostu jestem zbyt delulu, że wiążę to z tym lwem, ale dla mnie to wręcz idealnie pasuje.
Zamor Knights, and the houses of Hoslow and Marais, which are from outside the Lands Between. But the most striking part of this image to me is actually the posture in which he's standing. It's almost exactly like what we see Godwyn do after he's killed by the Black Knives.
No to prawda, to jest też ciekawe.
Now, even though I think we are going to see lots of stuff associated with Godwyn in the DLC, I wouldn't go so far as to say this is him.
To jest mega ciekawe. Tak podobne.
Godwyn doesn't really have any association with anything with the Omen or the Crucible for that
Nie, to nie on, ale coś. W sensie jestem przekonany, że jakby <laughs> oni lubią takie smaczki, takie podobieństwa. To nie jest przypadek, że Godwyn, o którym mało wiemy, i DLC, które może się wiązać z rozwinięciem jego historii, nagle wychodzi taki materiał promocyjny. No nie, oni liczyli na to, że to ktoś dostrzeże, na pewno.
Going to see lots of stuff associated with Godwyn in the DLC, I wouldn't go so far as to say this is him. Godwyn doesn't really have any association with anything with the Omen or the Crucible for that matter.
Nie no, co on gada? W sensie <laughs> Godwyn, no dobra, nie ma związek z Omenem dokładny taki, to jedno, ale ma Omeny w rodzinie. Mohg, Morgott, halo.
And he wears a blue robe instead of the orange one we see here, and we see lots of aquatic features on him after his transformation.
<laughs> Związek jest. Nikt nie mówi, że Godwyn był Omenem, ale jednak.
So I think if they were to depict his boss fight, it would be more along the lines of some kind of sea monster or giant basilisk. But that same posture is wild to me. It's obviously done for a reason, but I'm not sure I know what it is. Y'all are gonna have to help me on that one. But what do you think about this new boss that we've seen? What or who do you think it is? Where do you think we'll fight him?
No ja mówię, dla mnie to jest ten lew.
And what might their lore be?
Druga faza.
This has me so excited.
Wychodzą z niego.
I love this kind of stuff, and the design here is just so cool.
Wychodzi jeden albo wychodzą różni.
I can't wait to fight this guy. So with the Elden Ring DLC drawing near, Bandai Namco is upping their marketing efforts, resulting in kind of a perfect storm for this DLC, as I'm sure literally everyone watching this video has already bought it, or at least planning to, since its release was such a global phenomenon.
Oho.
But part of what Bandai Namco typically does with a new From Software game is allowing some influencers and streamers to come play it early.
Co to za lag?
But part of the question was, is that since Shadow of the Erdtree is just a DLC and not a full game, are they going to be treating it the same way?
A to u niego.
A lot of us were hoping everything was going to be kept quiet about this until release.
No właśnie.
That way we could all jump
Nie, to widać, że jeżeli chodzi o marketing, to jest taki sam, jeśli nie nawet mocniejszy DLC w porównaniu do podstawowej wersji gry. I wydaje mi się, że nieironicznie może być pod wieloma względami mocniejszy, dlatego że no widzą, jakim sukcesem był Elden, więc chcą po prostu też wycisnąć temat. Wszyscy się tym kurde jaramy, nie? Bo już wiemy, czym Elden był, więc jak wychodzi coś dodatkowego, no to kurde. Ciężko się dziwić, że ten marketing jest na takim samym poziomie jak gra podstawowa. Oczywiście ludzie, którzy mają giga copium, mogą powiedzieć, kurde, to DLC chyba będzie wielkości jak Elden 2 normalnie.
Bo przecież nie reklamowaliby małego czegoś, tak. To zobaczymy, nie? Ja mówię, dla mnie 20-30 godzin to DLC pewnie będzie. Tak bym obstawiał. Jak więcej, no to Miyazaki chapeau bas, nie?
Jump in blind. However, that is not going to be the case, because we now know that an event is going to be held where select streamers and influencers will get to go play a bit of the
To jest jedyny moment, w którym sobie myślę, szkoda, że nie jestem wielkim, mega znanym eldenowym streamerem, bo by mnie zaprosili <laughs> i bym sobie pograł wcześniej.
DLC early. And while I think this was supposed to be for the most part kept quiet, the Twitch streamer Emiru had this to say over on her stream.
Invited to do some early release stuff for the Elden Ring DLC, but I would probably have to travel for it, and it's like not the whole DLC obviously, because why would they let someone play the whole thing before it comes out?
Oho, ale będzie gameplay. Ale będzie testowane.
But I'm like,
Nie mam pojęcia, czemu Emiru to wypuściła, ale dobra, może pozwolili jej cokolwiek powiedzieć.
still want to do it, so I'm probably gonna do it. And that would be pretty soon, so. <laughs> Pre-played? Well, it's not the whole thing.
So there you have it. Bandai is hosting an event inviting these people out to play a little bit of the
Czy to jest baba Agiego? Nie, to jest ten. To jest streamerka z organizacji Asmongolda.
DLC early, and as expected, I was not invited. Side note, if any of you guys have connections to Bandai, please tell them to hook me up next time. We've been covering Elden Ring news for like 4 years now, but I do know quite a bit about how these events work, and here's what I think we can expect. Now, Emiru did say, obviously, it's not going to be the whole DLC. They're probably going to be in a limited section of it. My guess would be the first open field. Take on
Dostaną jakieś pole, jednego bossa, nie wiem, dwa mini bossy, będą mogli się nacieszyć, zobaczą jakieś moby, jakiś dungeonik jeden i będzie cacy pół godziny, godzinę gameplayu i wszyscy powiedzą, że o mój Boże, this changes everything, będziemy jeszcze bardziej obsrani, zhypowani i zeszczani w majty, że nie mogliśmy w to zagrać tak samo wcześniej jak oni. I kasa się posypie dla Bandai Namco, a Miyagi już pcha sobie buty forsą, tak o.
a little dungeon or two, like the caves or catacombs, and then fight likely one main
Kwieciste pole i będą się tam nawalać z kimś, to niebieskie, nie? Ta, ta. I ten, z hipopotamem im dadzą powalczyć.
boss. If I had to put money on it, my personal guess would probably be the Lion Dance. Given that we've already seen a lot of this fight in the trailer, Miyazaki
No z tym? Jakby dali im powalczyć z tym, to bym się wkurzył, bo to wygląda kozacko.
has given us a bit of lore behind it, and it wouldn't really be much of a spoiler.
Zazdro.
Now, I highly doubt that they'll be able to fight Messmer himself, even though he is kind of the main focus of the trailer.
Na pewno nie.
I'm sure he's got a second phase they're wanting us to
Jak był pierwszy playtest w Eldenie, to ludzie mogli pobiegać po pogrobnie kawałek i pójść na Margita i tyle.
not get spoiled on. Now, all of that is just pure speculation on my part and an educated guess based on what they've done in the past. Now, will we get to see that gameplay? I don't think so. What I personally think will happen is that we'll get a lot of videos from these influencers saying I played Elden Ring DLC, where they'll be able to tell us about it, and then we'll likely get some curated gameplay from Bandai Namco themselves. Now, again, that's an educated guess, but when it comes to pre-release stuff like this, where they're in an open environment, if somebody veers off the intended path, they obviously wouldn't want that recorded.
And another reason why I think that's likely going to be the case is because recently, the Bandai Namco Elden Ring playlist on YouTube have undergone an update.
Oho!
Both the Bandai Namco US and Bandai
Oho! Kocham, jak oni to wszystko śledzą. Jakiś trailerek albo gameplay 15 minut na przykład będzie. Fajne by to było.
Namco EU channels, which on the EU side only post trailers and official gameplay. Now, it's possible we could get something like a story trailer or a cinematic trailer, which I really hope we do, but given the timing of this event, I think some curated gameplay is much more likely.
Story trailer, no, no, no. Ta lorowy, fajnie by było.
Now, a counter argument that somebody's likely to make is, well, based on the contest they're running with all the fan-made videos, could that be the reason
Jakiś lorowy trailer musi być. Nie wiem, jak późno, ale no miesiąc mają, nie?
why they're updating the Elden Ring playlist? And to that I would say yes, maybe the US channel, since the contest is in US only, but what about the EU side that post all the main trailers and gameplay? Their playlists were updated in unison, so based on that, it's probably something official that's on the way. Now, this isn't 100% confirmation that we're getting another trailer for the DLC or even more gameplay, but these playlist updates were a telltale sign of the DLC trailer being on the way, so you're free to make your own conclusions. Now, my question to you is, do you even want to see more of the DLC? Personally, I think we've seen enough already. I just want to go in blind.
Ja z jednej strony chcę wiedzieć jak najmniej, żeby się zaskoczyć, a z drugiej jestem tak po prostu zajarany tym tematem, że nie wytrzymam. Jeżeli coś wyjdzie, to to zobaczę po prostu. No nie, nie dam rady się powstrzymać.
But if we do get a story trailer or more gameplay, we will of course be covering that here on the channel. But that is going to do it for the video today.
No dobra, to tyle, czyli tak, streamerzy będą grać, dostaliśmy ten post, pewnie te posty będą, nie wiem, raz na tydzień czy coś w tym stylu wychodzić, oni lubią takie rzeczy robić, także trzeba śledzić i patrzeć i będziemy sobie to komentować, jak będzie się coś pojawiać, no proste. Zostawiam łapę w górę, a ty widzu z YouTube'a zostaw u mnie i będziemy na bieżąco z Eldenikiem. Przypominam, że na DLC 24H stream pewnie będzie, także zapraszam na dzień premiery.